Cześć, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj chciałem wam poopowiadać, bo dostaję mnóstwo pytań, co będzie na vlogmasach, jak te vlogmasy będą, co ile dni, ale ja już na Instagramie mówiłem, no, a niektórzy może nowi obserwatorzy doszli, to więc tak bardziej dodam. No to zaczynamy pierwsze, co ile będą vlogmasy. Vlogmasy będą co 2 dni, pierwszego będzie i trzeciego i będzie piątego, tak, piątego, no, dobra. Trzeci, czwarty, piąty, siódmy, dziewiąty i tak dalej, i tak dalej. Do 24 chyba mi się daje. Tak, 24. I tak, na vlogmasach będzie takie <laughs> moje, pokażę wam moje lampeczki. To są w takim stylu teraz. Nie wiem, czy zauważycie. Patrzcie, one wyglądają teraz tak lampeczki. O. Muszę je na szpilki przybić. Ale nie, że tylko do ściany. I ogółem, jeśli dostaję pytania, no co na vlogmas będzie. Na vlogmasach będzie tak. Będą różne dekoracje, będzie śpiewanie kolęd może, na 24. Będzie jedzenie chyba stołu przy Wigilii. Będzie gotowanie, będzie tak. No. Ale więcej was zdradzać nie będę, bo ten filmik wchodzi dzisiaj, jak to nagrywam. I za dużo wam też zdradzić nie mogę, ze względu, że ciekawość to pierwszy stopień do piekła. I zostaje kilkanaście pytań, więc nagrałem ten odcinek. Ten odcinek wchodzi dzisiaj o godzinie, nie wiem, chyba obojętnie jakiej, tylko żeby właśnie dzisiaj. I więc zaczynamy vlogmas od 1 grudnia. Pierwszy vlogmas pojawi się 1 grudnia o godzinie 17:30. Jak wrócę ze szkoły, muszę go jeszcze szybko przerenderować i zmontować, nie tylko napisać tam te pierdoły. No i wstawić na YouTube, żeby się dodał i wtedy jest filmik. I tak wracam gdzieś 16 jestem w domu, to miałem jeszcze godzinę i pół. No, dwie godziny i pół. I ogółem będzie też fajnie na vlogmasach, bo będzie też, może się ktoś pojawi, nie wiem, nie wiem, nie wiem. I ogółem i chyba dzisiaj się będę obcinał, albo jutro dam wam znać na Instagramie. Jak jutro, to was poinformuję. I dalej spróbuję te lampeczki zaraz, spróbuję te lampeczki tak być szpilkę, bo ogółem to wygląda tak, prezentuje się tak, patrzcie, bo to było na taśmie. Tutaj jest jedna i tutaj jest jedna. I tak dalej. O, jak tutaj widzicie. Więc spróbujemy, ale to już poza odcinkiem, więc ja się z wami żegnam. Popowiadałem wam też, więc na razie, pa.